Już są wyjścia, wszystko ładnie zaplanowane, tak jak widzicie. Witam kochani, dzisiaj jesteśmy w specjalnym miejscu. Firma za mną L C Electronic, która robi dla nas obudowy dla E W S właśnie, tak jak widzicie. Chciałbym Was e, troszeczkę no, pokazać Wam, jak, jak to w środku wygląda, co oni robią. Ze względu na to, że układa nam się ta współpraca, dograliśmy kwestię, jeszcze będzie zamontowany monitor. E, już są wyjścia, wszystko ładnie zaplanowane, tak jak widzicie. Więc e, no, dzieje się. E, zapraszam, bo tą firmę poznałem swego czasu, pracując w branży fotowoltaicznej, e, robiąc tutaj dla nich instalacje. A tutaj tak wygląda, zobaczcie ich, e, patrzcie, co ta firma robi. Bardzo ciekawe rzeczy. Obudowy do różnych, przeróżnych e, urządzeń. Ekrany dotykowe. No powiem szczerze, że no, nawet fajnie, fajnie cały czas rozwijać się i, e, i e, nowe kontakty zdobywać. Patrzcie, takie rzeczy tutaj robi ta firma. Więc jeżeli mielibyście pomysł na to, żeby sobie zrobić obudowę do czegokolwiek, zobaczcie, tu jest wszystko. Różnego rodzaju obudowy, różnego rodzaju, no wszystko, że tak powiem, no na zamówienie pod klienta. Co chcecie, to firma jest zrobić. Tak więc e, niedługo już zobaczycie wersję z ekranem. Niedługo zobaczycie wersję już e, typowo działającą, e, z, bater- z baterią, z modułem bateryjnym, e, czy to B M W, czy to Tesli, czy to Volkswagena. W gruncie rzeczy cały czas rozwijamy nowe możliwości, e, będą różne akcje i różne baterie, różne moduły, no dużo tego będzie, więc planujemy bardzo dużo i pozdrawiam Was serdecznie z firmy L C Electronic akurat dzisiaj. Pozdrawiam.